Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, chciałbym krótko się odnieść do tej propozycji. I mam wrażenie, Panie Burmistrzu, że niepoważnie Pan traktuje Radę, niepoważnie Pan traktuje te wszystkie wnioski, które wynikły z sesji budżetowej. Odniosę się przede wszystkim do kwestii karbonaliów. Wydaje się, i podkreślaliśmy to niejednokrotnie, że w sytuacji, kiedy gmina ma 35 milionów zadłużenia, musimy szukać oszczędności. Poszliśmy na pewne ustępstwo i jestem głęboko przekonany, że kwota, którą zabezpieczyliśmy, wystarczy na organizację karbonaliów, a przynajmniej powinna wystarczyć. Chciałbym tutaj przywołać parę argumentów, które pojawiały się już w tej dyskusji dotyczącej karbonaliów. Przede wszystkim trzeba sobie postawić pytanie, dlaczego my w końcu nie jesteśmy w stanie na tych karbonaliach zarabiać, a nie tylko wydawać pieniądze. To jest jedna rzecz. Druga sprawa. Obiecywano nam swego czasu, że kwoty przeznaczone na karbonalia będą mniejsze. Miało być taniej. Mieli pojawić się sponsorzy. I tu pojawia się kolejne pytanie dotyczące kwestii, dlaczego nie układa nam się w tej dziedzinie kwestia współpracy z kopalnią czy z elektrownią, bo wydawałoby się, że te zakłady właśnie byłyby zainteresowane organizacją, sponsorowaniem tego typu imprezy. Sprawa kolejna, do której się odniosę, to już jest taka sprawa może natury bardziej ogólnej. Często się podkreśla i często pada tutaj taki argument, że karbonalia to jest impreza, która służyć ma budowie naszej tożsamości lokalnej, że służy integracji mieszkańców. Trzeba sobie jasno powiedzieć i myślę, że wielu mieszkańców też taką myśl wyrażało, iż Bogatynia ma już swoją tożsamość i nie sądzę, aby akurat występy pani Dody na przykład budowały tę tożsamość. Jeśli mówimy o integracji, to też chciałbym zauważyć, że różne są formy tej integracji. Ja akurat pochodzę z Nowej Soli. Osobista bardzo dygresja, ponieważ pan burmistrz pochodzi z Zielonej Góry po sąsiedzku. Ja czuję się zintegrowany z Bogatynią i taka impreza absolutnie nie jest mi potrzebna do integracji. Nie mówię, że ma jej nie być wcale, ale myślę, że powinniśmy poważnie rozmawiać wreszcie na temat tego, jak ta impreza ma wyglądać. Jeszcze taka jedna uwaga na koniec. Panie burmistrzu, uważam za Trochę niedopuszczalną metodę tworzenia autopoprawki, w której wrzuca się temat kontrowersyjny, czyli karbonalia właśnie, co prawdopodobnie spowoduje, iż ta autopoprawka będzie odrzucona, ja w każdym razie będę przeciw, a przy okazji wrzuca się tam rzeczy mniej czy bardziej potrzebne dotyczące stowarzyszeń. O tym można dyskutować, bo stowarzyszenia, różne formy działalności mieszkańców, które rzeczywiście służą integracji, wspierać należy. Ale myślę, że powinniśmy otrzymać nową autopoprawkę, panie burmistrzu, i nie tworzyć właśnie takiej sytuacji niezręcznej, o której w tej chwili mówiłem. Dziękuję.